Dużo takich defektów, nie autyzm, tylko takie, coraz więcej jest defektów takich niezakwalifikowanych jako zespół Aspergera czy autyzm, tylko o łagodniejszym, powiedzmy, przebiegu. I dużo dzieci powiedzmy jest diagnozowane, znaczy nie jest diagnozowanych, bo tak naprawdę lekarze nie wiedzą, jaki to jest zespół, nie kwalifikują się na te, powiedzmy, bardziej mocne zespoły typu Asperger czy autyzm. No ale mamy informację, że jest to uwarunkowane genetycznie i to też taki panel w wakacje wprowadzimy, który wykrywa bodajże około 100 genów zaangażowanych nie tylko w autyzm, ale różne takie mniejsze upośledzenia. To jeden test, powiedzmy, wykrywa, diagnozuje, czy jest to uwarunkowane genetycznie i jaki to jest zespół. Bo tych zespołów jest naprawdę dużo i czasami lekarze no, nie potrafią konkretnie zdiagnozować, bo na 10, powiedzmy, syndromów ma pacjent, powiedzmy, 2, 3, 4 i co wtedy? No.